Toczę o basen otwarty z półrocznym wyprzedzeniem. Czy jest jakiś plan na nowy sezon kąpielowy?
Na basenie otwartym. Z przykrością muszę powiedzieć jednoznacznie, że w przyszłym sezonie nie przewidziana jest aktywność na terenie obiektu byłego basenu w sensie dostępności dla mieszkańców. My na przyszły rok zabezpieczyliśmy w projekcie budżetu, jeżeli one zostaną zatwierdzone, środki do uporządkowania tego terenu i przygotowania się do spowodowania spójnej, uzgodnionej ze środowiskiem sportowym, z mieszkańcami koncepcji zagospodarowania tego terenu. Jeżeli miałbym powiedzieć bardziej wprost i bezpośrednio, jak nie wiemy, o co chodzi, to chodzi o środki finansowe, czyli po prostu też sprowadza się ta cała sytuacja do zdolności inwestycyjnych gminy Goleniów i do możliwości też refinansowania tych środków ze środków zewnętrznych. I szukamy takiego modelu, który spowoduje, że będziemy w stanie realnie zrobić coś fajnego i wartościowego z punktu widzenia mieszkańców z tym miejscem. Natomiast to znowu jest związane z pracami przygotowawczymi, z uporządkowaniem tego terenu, być może z jakimiś elementami rozbiórkowymi nawet, planistycznymi procedurami dotyczącymi dokumentacji, aplikowaniem o środki i przechodzeniem do etapu inwestycyjnego. Także to stety, niestety, ale będzie rozłożone w czasie.
Ja bym tutaj dodał, że ten obiekt jest niestety, ale mocno zdegradowany. Gmina postanowiła przejąć ten obiekt, bo też zachodziło potencjalne zagrożenie dla korzystających z tego obiektu w ten sposób, w jaki on był wykorzystywany. I dzisiaj doprowadzenie do tego, by obiekt był w pełni bezpieczny, nowoczesny i można byłoby tam wpuścić w sposób odpowiedzialny ludzi do tego, by mogli się tam kąpać, niosłoby za sobą ogromne nakłady finansowe. I nawet gdyby udało się uzyskać jakieś dotacje do remontu i przebudowy takiego obiektu, to trzeba pamiętać, że prowadzenie obiektów basenowych otwartych niesie za sobą gigantyczne koszty utrzymałościowe, tak? I utrzymanie takiego obiektu też jest gigantycznym kosztem. Żeby on nie degradował, żeby on nie niszczał, żeby on spełniał wszystkie standardy. Więc o tym też pan burmistrz mówi. Tutaj trzeba opracować koncepcję w porozumieniu ze środowiskiem, jak zagospodarować ten obiekt, jak go wykorzystać, jak go przebudować, zmodernizować.